Witam was, jestem Xeramord, a w tym odcinku mówię postać Tryndamere, The Barbarian King. Tryndamere jest to postać nadająca się na jungle oraz na solo topa. Jego ganki wychodzą bardzo dobrze ze swojego slowa. Jego pierwszą skórką jest to Highland Tryndamere. Jest właśnie przecena, dlatego jest tak nisko. Drugą jest to King Tryndamere. Tryndamere jako król. Potem Viking Tryndamere. Demon Blade Tryndamere. Jego ostatnią jest to Sultan Tryndamere. Ona w grze wygląda trochę inaczej, gdyż jego miecz, czy tam ostrze jest niebieskie, a nie takie srebrne. Oczywiście to jest jego legendarna skórka. Jest to połączenie smoka i Tryndamera, dlatego jego ostrze jest stale przywiązane do jego dłoni. Nie wiem, jak wygląda ta skórka przy jej śmierci, gdyż gdy ginie Tryndamere, on wyrzuca ten miecz, co przeszywa jego klatkę piersiową. Dobrze, przejdźmy do jego umiejętności. Jego pasywą jest to Battle Fury. Każdy atak przeciwnej istocie, czempionowi bądź minionowi, ładuje mu furię co 5. Jeżeli to jest krytyk, to 10 punktów furii. Maksymalna ilość to jest 100 punktów. Ta umiejętność wygląda tak.
I.
Jego umiejętnością Q, Bloodlust. Tryndamere spala tą furię na życie. Jest to skalujące z AP. Bardzo przydatne w dżungli, jeżeli mamy mało życia. Jego umiejętnością W, Mocking Shout. Tryndamere obraża tak jakby przeciwnika, co powoduje, że jest tchórzliwy jak kurczak i biegnie powoli. Ta umiejętność nie da się użyć jej, jeżeli w pobliżu nie ma przeciwnika. Oraz łatwo jest wykryć, czy przeciwnik jest w naszym pobliżu, gdyż ona jest taka szarawa, a gdy się zbliży, to jest po prostu tak pokazana. Jego umiejętność E, Spinning Slash. Tryndamere robi taki obrót, co jest bardzo dobre jako escape mechanizm, przechodzenie przez ścianę, na przykład do kradzieży w dżungli, counter jungli, przepraszam, tak to naprawdę powinno brzmieć. Oraz bardzo dobrze furię stakuje
This'll be a slaughter.
i bije wszystkie osoby napotkane w tym. Jego ultimatem jest Undying Rage. Tryndamere dostaje furii, która nie pozwala mu zginąć przez 5 sekund, o ile się nie mylę. I życie spada do jednego, potem możemy użyć Battle Lust, co go uleczy.
Tak. Tutaj jest historyjka, skąd się wywodzi. Tu jest jak grać Tryndamerem. Tutaj wszystko macie, po prostu sobie wystarczy to troszkę przetłumaczyć, chociażby w Google Translator, tak jak jego historię. Przedmiotów dalej nie ma, gdyż związane jest to z patchem. Więc tak, to było na tyle w tej prezentacji postaci Tryndamere. Ja dziękuję za uwagę. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję. Cześć.